Bardzo ważny. Trzeba o tym pamiętać, że to, co my tutaj robimy, to przypominanie najświętszych spraw wplata się w modlitwę Kościoła, w te zwycięstwo ducha nad materią. Początek naszej niepodległości był wtedy, kiedy jako naród ojcowie nasi zorientowali się, że w katolickiej i chrześcijańskiej Europie nic nie znaczymy. Że jak umrzemy, to katolicy wyprawią nam katolicki pogrzeb i przejdziemy do historii jako umarli. W roku tysiąc dziewięćsetnym nic się nie wydarzyło. W tysiąc dziewięćsetnym nie wydarzyło się żadna monumentalna, ważna rzecz w Polsce. I do tego dojrzeli nasi ojcowie, dziadkowie, zorientowali się, że Polska nie jest światu potrzebna. Może Polski nie być. I się bardzo tym przejęli, zorientowali się, że muszą się jakoś odznaczyć, że nawet na tym świecie katolickim muszą pracować nad swoim wizerunkiem, nad tym, żeby o sobie przypomnieć. I tym krzykiem jest postawienie, tą kropką nad i, tym wykrzyknikiem polskim jest krzyż na Giewoncie. I wydarzył się cud, bo Pan Bóg, który się przygląda Polakom, bardzo nas lubi, jest naszym dobrym ojcem. Maryja, która jest naszą królową, ma całe zastępy aniołów, też czeka na jakiś ruch z naszej strony. I tak się nam przyglądali w tym roku tysiąc dziewięćsetnym i stwierdzili, no nic, Polacy zaspali, zobaczymy, co będzie w roku następnym. I w roku tysiąc dziewięćset pierwszym, w lato, to mniej więcej było w, lis-, w lipcu, ale była taka pogoda jak teraz, dzielni ludzie z Zakopanego, pod przewodnictwem swojego przywódcy duchowego, czyli księdza proboszcza. Był tam taki Górecki, nazywał się, był inżynierem, miał zakład odlewniczy i on w Krakowie pracował i on odlał, wykuł te elementy krzyża na Giewoncie i tak powstał krzyż na Giewoncie. I w tym samym czasie pojawiła się mniej więcej kolej i ludzie zaczęli jeździć do Zakopanego i się zachwycać. I w ich sercach zaczęła pojawiać się chęć utworzenia Polski jako nowoczesnego bytu. Nie wiedzieli wtedy ludzie, jaka Polska będzie, ale chcieli jej. Chcieli jej i wydarzył się, słuchajcie, ja nie jestem księdzem, ale powiem wam, jak myślą księża. Otóż ksiądz czeka i sprawdza każde dzieło na różne sposoby, bada duchy to się nazywa, ale jednym z elementów badania każdego dzieła jest bardzo prosta sprawa, czy jest finansowanie. Księża katolicy, mądrzy ludzie, chociaż nie wszyscy ostatnio, księża katolicy, jeżeli coś się dzieje, to przyglądają się z uwagą, kto to finansuje i czy finansuje, i czy tych pieniędzy jest wystarczająco dużo. I co się wydarzyło? Wydarzył się cud, Mianowicie Polacy zaczęli płacić na narodową demokrację. Płacić, zapisywać się do różnych organizacji, płacić kasę. I się okazało, że ta część Imperium Rosyjskiego, Warszawa, Łódź, Białystok, jest najbogatsza. Ma najwięcej złota, ma najwięcej pracujących ludzi i ci ludzie chcą mieć swój byt polityczny. I Polska powstała, żebyście wiedzieli, ponieważ ludzie dawali kasę na polskie zespoły muzyczne. Taki Bulzacki to by, to by w takich obratnych butach nie chodził, słuchajcie, wtedy, bo to pan muzyk polski to był bogacz. Dlaczego? Bo Polakom się chciało i płacili złotymi rublami. Polacy jeździli po całej Europie i byli bardzo szanowani, ale nie dlatego, że ktoś nas kochał bezinteresownie. My po prostu byliśmy bogaci. Tak się stało. Tak się stało dzięki ekonomii, że my tym bogactwem, nasi przodkowie, chcieli się sobie podzielić i wybudować wielkie sprawy. Tak powstała Politechnika Warszawska, różne szkoły i ta, ten dobrobyt został zamieniony w Polskę. On został rozwalony, żebyście wiedzieli, po co Narutowicz przyjechał do Warszawy. Oficjalna wersja jest taka, że przyjechał budować mosty, flaga upadła, popraw, i budować nową Polskę. Nie, to nieprawda. Wszyscy przywódcy masońscy, którzy gdziekolwiek byli, organizowali rzeczywistość tak, żeby była rzeź Słowian, rzeź katolików, żeby ludzie byli biedni. I oni to zrobili później, ale później. A dzisiaj jest rok Niewiadomskiego, gdzie o tych sprawach trzeba pomyśleć. Ale to będziemy myśleli na marginesie. Widzimy tutaj kolejnych kamratów, którzy wchodzą. Pozdrawiamy was, czołem Wielkiej Polsce. Jest która minuta tego wejścia? dziewięć minut, sześćdziesiąt minut nie gadamy. Także bardzo proszę tutaj koledzy, którzy wchodzą, niech szybciej podejdą, się przedstawią, kim są, skąd są, dlaczego tutaj przyszli. No i przypomnę, że cały czas jeszcze potrzebuję dwie osoby do ekipy technicznej, która o godzinie trzynastej czternastej pojedzie na plac Zamkowy i tam będzie pilnowała naszego wejścia. Także, także bardzo proszę zgłaszać się do mnie. Chodźcie tutaj panowie. Skąd jesteś?
Śląsk.
A, pamiętam cię, ze Śląska jesteś, w Oświęcimiu się poznaliśmy. Czołem, kamracie.
Sosnowiec, Zagłębie.
Sosnowiec Zagłębie, witaj kamracie.
Też w Oświęcimiu.
Chodź tutaj, poczekaj, zaraz, zaraz. O, tu się, tu trzeba się przedstawić, tu, tu.
Sosnowiec, Zagłębie. Też się poświęcimy.
Też się poznaliśmy. Kolejny, tu, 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 do kamery, do kamery, żeby widzieli ludzie w Oświęcimiu i w Nowym Jorku mają widzieć, co tu się dzieje.
Witam, witam. Andrzej z Sosnowca, też z Zagłębia. Miło witam.
Zagłębie.
Marsz, y, Marsz Dmowskiego na zamek y, musi się stać imprezą cykliczną co roku, skuteczną aż go tam Umieścimy na stałe.
Dobrze, Szanowni Państwo, więc jesteśmy tutaj, czuwamy, przypominamy się, pomodliliśmy się po Bożemu, sprawy, sprawy zaczynają przybierać coraz lepszy obrót. Około godziny czternastej trzydzieści przyjeżdża wieprzowina, częstujemy się i potem o godzinie piętnastej. O, jest Adam Czeretkowicz, spóźnił się. Słuchajcie, proszę Państwa, wchodzi Adam Czeretkowicz. Tak wygląda spóźniony Adam Czeretkowicz. Chodź tutaj, Adasiu, z gitarą, tutaj się pokaż. Tak wygląda Adam Czeretkowicz, który miał prowadzić rotę i Anioł Pański. Spóźniłeś się yy, dziewiętnaście minut, także już, a, już jest po, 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 po rocie i po Aniole Pańskim.
Tak jest, spóźniłem się. Tak.
A ty spóźniłeś się jak rok koncertu.
Nie, nie, nie. Jak to się mówi? Wszystko damy, damy radę, wszystko naprawimy. Ja drukowałem rotę, bo wiem, że prawie nikt nie zna tekstu, więc ja teraz rozdam tekst roty dla każdego człowieka i będziemy razem śpiewać.
Dobrze, Szanowni Państwo, także yy, yy, dobrze, ja już przekazuję mikrofon.
E, nagrywasz? Nagrywaj. Proszę. Proszę.
Ktoś coś chciał ode mnie?
Proszę.
Aha, yy, namiot nakładajcie, dobrze, w porządku.
Proszę.
Dobrze, dobrze.
Proszę, witam.
No i także tak to wygląda.
Tekst. Myśmy razem zaśpiewali.
Już, już dobrze, już zaraz podejdę.
W miarę dobrze, nie?
Także roz, roz, rozłączamy się, pozdrawiamy wszystkich, którzy nas oglądali.
Tekst, proszę.
Czołem Wielkiej Polsce. Okej.